Anna Wojtysiak, witam Państwa. Pomagają w pozyskiwaniu pierwszych klientów, w znalezieniu siedziby firmy, w zakresie sprzętu, udzielają też pomocy w zakresie księgowości, prawa czy reklamy. Mowa o inkubatorach. Z każdym rokiem jest ich coraz więcej. Taki inkubator działa również przy Stowarzyszeniu Wzajemnej Pomocy Agape w Częstochowie. Na czym polega jego działalność i komu może pomóc? O to zapytam Panią Marzenę Radecką właśnie z tego stowarzyszenia. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No właśnie, witam Panią bardzo serdecznie. Stowarzyszenie na co dzień pomaga osobom bezdomnym, wykluczonym społecznie, generalnie takim osobom, które mają problemy. Stowarzyszenie też promuje ideę wolontariatu, wspiera organizacje pozarządowe w swych działaniach. Czy taki inkubator to jest kolejna forma wsparcia?
Tak, Inkubator Trzeciego Sektora przy Stowarzyszeniu Agape działa od 2007 roku i to jest jak gdyby kolejna taka forma działania, którą oferuje Stowarzyszenie Agape.
Bo tak, mamy inkubatory trzeciego sektora i mamy inkubatory przedsiębiorczości. To jest coś innego.
To jest coś innego, choć zakres usług jest podobny.
To czym się różnią między sobą?
Inkubator Trzeciego Sektora prowadzony jest przez organizacje pozarządowe, natomiast inkubatory społecznej przedsiębiorczości prowadzone są przez miasta. W Częstochowie jest prowadzony przez Biuro Konsultacji Społecznych.
I z takich inkubatorów również korzystają na przykład świeżo zakładane firmy.
Organizacje, bo my jako inkubator pomagamy organizacjom, pomagamy trzeciemu sektorowi, czyli organizacjom, stowarzyszeniom i fundacjom.
Ale inkubatory przedsiębiorczości firmom na przykład też, czy też organizacjom.
To trzeba by było się ich zapytać, natomiast organizacjom, przede wszystkim organizacjom, bo są akademickie inkubatory przedsiębiorczości i one wtedy pomagają w zakładaniu firm. Natomiast my jako inkubatory i podejrzewam, że ISP również działają w obszarze organizacji pozarządowych.
Czy taka pomoc inkubatora to może być na przykład propozycja dla osób, które chwilowo nie mają zatrudnienia i dzięki pomocy inkubatora mogą wrócić na rynek pracy?
Inkubator bardziej ma za zadanie <clears throat> wspierać organizacje pozarządowe poprzez doradztwo, poprzez coaching, czyli jeśli ktoś już wie, że chciałby założyć stowarzyszenie, chciałby się sformalizować, bo na przykład jest grupa taka nieformalna, która działa, która rozwija swoją pasję albo która rozwiązuje jakiś problem społeczny i wówczas chcieliby się sformalizować, to wówczas inkubator odpowiada na takie potrzeby. Natomiast czy to jest takie doraźne zaspokojenie rynku pracy i bezrobocia? Myślę, że nie.
No ale można zdobyć doświadczenie, na przykład w pracy w grupie.
W pracy w grupie tak. Myślę, że trzeci sektor jest fajnym rozwiązaniem na wolontariat, że wolontariat jest...
No właśnie wiele osób od tego wolontariatu zaczyna, a później znajduje pracę, więc
Tak. Tak, wolontariat jest pierwszym krokiem na rynek pracy i trzeci sektor jest bardzo otwarty właśnie jeśli chodzi o wolontariat i tutaj też można zdobyć pierwsze doświadczenie.
ja wiem, że najtrudniejsze dla organizacji w trzecim sektorze jest na przykład pisanie projektów, wypełnianie wniosków o dotacje, czy też ubieganie się o te fundusze europejskie. To już od kilku lat trwa. No i to jest trudne niestety, wiele osób tego nie potrafi robić, ale tego można się nauczyć.
Tego można się nauczyć i to też oferuje właśnie Inkubator Trzeciego Sektora, który w swoich usługach ma doradztwo. Naszym doradcą jest księgowa, która również pomaga przy pozyskiwaniu funduszy, przy rozliczaniu funduszy i prowadzi po prostu tą organizację.
No tak, ale kiedy trwają takie szkolenia, to pewnie uprzedzacie Państwo, że no nie zawsze uda się te środki pozyskać.
No oczywiście, że się nie uda. Generalnie to jest chyba tak, że na 10 złożonych wniosków przychodzą 2, 3, więc pozyskiwanie tych funduszy jest bardzo trudne. Ale trzeba pamiętać też o tym, że dotacja czasami też ma charakter taki doraźny, a trzeba, i inkubator właśnie zwraca uwagę na to, żeby długofalowo wspierać tą organizację, że nawet po wykorzystaniu środków są pewne zasoby, zostaje takie zaplecze, które można wykorzystywać do kolejnych działań.
No trzeba też powiedzieć, że tak, te fundusze zewnętrzne, tak jak na przykład środki z Unii Europejskiej, są bardzo ważne, ale oczywiście taka organizacja nie może opierać się na przykład tylko na takich funduszach, prawda?
Tak, no i właśnie inkubator poprzez animację i poprzez coacha właśnie pomaga tym organizacjom, pokazuje im, w jaki sposób można działać, no jeśli się nie pozyska tych funduszy, żeby bazować.
A można działać? Można działać w ogóle bez funduszy?
Myślę, że można działać. Myślę, że można działać, chociaż no fundusze
To z jakich źródeł można pozyskiwać pieniądze jeszcze na przykład?
ze źródeł gminnych, można od darczyńców, od sponsorów, więc tutaj no szeroki jest taki wachlarz, żeby pozyskać.
Wam się to udaje, bo wy działacie już jakiś czas w Częstochowie jako Stowarzyszenie Agape, więc jak się utrzymujecie?
No my, no mimo wszystko jednak głównie poprzez dotacje, poprzez, tak, głównie Unia.
Czyli głównie Unia.
Mamy również takie środki z Urzędu Miasta, ale mamy również sponsorów i darczyńców.
Ile osób skorzystało z pomocy inkubatora trzeciego sektora? Bo mówiła Pani, że w 2007 roku zaczynaliście.
O, wie Pani co, takiej kalkulacji nie robiliśmy, jeśli chodzi, jest bardzo duże zainteresowanie.
Ale jest zainteresowanie?
Teraz nasz coach pracuje z 15 organizacjami i są to organizacje nie tylko z terenu Częstochowy, ale na przykład dojeżdża do Bytomia, do tych organizacji, także bardzo szeroko poszła oferta tego inkubatora.
No tak, bo liderem tego projektu jest miasto Rybnik, nie Częstochowa.
Tak, nie, nie, nie.
Trzeba o tym powiedzieć.
Liderem jest Centrum Rozwoju Inicjatyw Społecznych CRIS z Rybnika, natomiast ono ma dwóch partnerów. Pierwszym jest Stowarzyszenie przez Edukację, Edukacja przez Internet przez Kielc, natomiast drugim jest miasto Gliwice i Te zadania realizowane w ramach inkubatora wykonuje GCOP, czyli Gliwickie Centrum Organizacji Pozarządowych.
Gdzie można się do Was zgłaszać? Jak to wygląda?
Można się zgłaszać poprzez stronę internetową www.agapeczęstochowa.org. <clears throat> Można też bezpośrednio przyjść do naszego biura przy Alei Wolności 44 i tam uzyskać informację.
Czy podczas takich szkoleń mówicie organizacjom, które dopiero zaczynają swoją działalność w tym trzecim sektorze, że prowadzenie organizacji tak naprawdę nie jest łatwe? No bo tak, na przykład w Częstochowie mamy kilkaset takich organizacji, z tym, że na palcach jednej ręki można policzyć te organizacje, które działają prężnie, aktywnie, które rzeczywiście są widoczne.
Tak, <clears throat> to nie jest zbyt łatwe, dlatego w ramach projektu Trasa 78 działania zakładane są, jest oferta skierowana do organizacji jest zaplanowana długofalowo. Czyli te organizacje nie przychodzą do nas po pomoc doraźną i chcemy właśnie pokazać, że taka systematyczna praca długofalowa wówczas przynosi jakieś rezultaty i efekty, a nie tylko jednorazowe szkolenie, podczas którego można się nauczyć zdobyć wiedzę, jak
Czyli takie organizacje pozostają pod Państwa opieką przez jakiś czas.
Tak, do 2 lat.
Tak można powiedzieć. Mhm. Czy my sobie zdajemy tak naprawdę do końca sprawę z tego, jaka jest siła ekonomii społecznej? Czy my już wiemy, mamy świadomość tego? Ile razy korzystamy z tego, ile razy nam to pomaga, w jakich sytuacjach?
Wydaje mi się, że społeczeństwo nie jest, nie ma takiego odbioru, że oni dostrzegają to, co robią organizacje pozarządowe, że jesteśmy gdzieś w tyle. Natomiast uważam, że trzeci sektor cały czas się rozwija i społeczeństwo no być może widzi, jakie są działania, jakie są oferty usług organizacji pozarządowych, bo niejednokrotnie się zdarza, że właśnie NGO, czyli organizacje pozarządowe, one wypełniają luki tam, gdzie brakuje pewnych usług, na przykład hospicja.
No właśnie, z czego to wynika, że my jeszcze nie doceniamy za bardzo tego trzeciego sektora? Nie wiem, nie za bardzo jesteście jeszcze widoczni tutaj na terenie na przykład naszego miasta? Czy za mało się promujecie? Jak to wygląda?
<clears throat> Ciężko mi odpowiedzieć.
Może za mała promocja na przykład.
Promocja wydaje mi się, że nie, dlatego że jeśli ktoś jest zainteresowany i faktycznie chciałby coś robić, to może to zobaczyć. Ja ostatnio też czytałam na temat na przykład takiego tematów muzycznych w Częstochowie też się wypowiadał jeden pan, który mówił, że właśnie często się narzeka, że się nic nie robi w Częstochowie, nic się nie dzieje, a się okazuje, że faktycznie bardzo dużo działań jest podejmowanych. Dlatego społeczeństwo chyba nie wie i być może no nie jest doinformowane właśnie, że takie działania są podejmowane.
No tak, ale miasto takie działania podejmuje. Mamy przecież teraz Biuro Inicjatyw Społecznych i Konsultacji Społecznych.
Tak.
I od jakiegoś czasu te organizacje, które działają w Częstochowie, są bardzo mocno promowane, widać je.
Tak, tak, tak. Promowane są, teraz ostatnio były dni otwarte właśnie w urzędzie, w Pałacu Ślubów i tam organizacje mogły prezentować swoje usługi, właśnie swój zakres.
No tak, chociaż może nie do końca doceniamy ten trzeci sektor, tak wynika z badań, z roku na rok przekazujemy coraz więcej środków na 1%, prawda?
Tak. I to cieszy, i to bardzo cieszy, chociaż tutaj trzeba zauważyć, że do tego 1% jest wliczany również 1% Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i gdyby zlikwidować, jak gdyby albo odciąć ten 1% WOŚP-u, to bardzo mizernieje ten wynik.
No właśnie, wiele osób narzeka na to, że za mało wciąż przekazujemy na te nasze lokalne organizacje pożytku publicznego, a więcej środków jest przekazywanych jednak na te spore organizacje istniejące przy dużych fundacjach, przy dużych telewizjach.
Tak. Tak. Tak, zgadza się.
To jest problem.
No jest problem, dlatego oczywiście, że powinny zostać w Częstochowie i działania, które są podejmowane, między innymi tramwaj, który wyjeżdża zabytkowy z MPK, to ma za zadanie właśnie promować ten 1% zostawiania podatków w Częstochowie.
Te środki powinny zostać w Częstochowie? No dobrze, my jeszcze raz zachęcamy do skorzystania przez organizacje pozarządowe z inkubatora trzeciego sektora. Taki inkubator działa przy Stowarzyszeniu Wzajemnej Pomocy Agape w Częstochowie. Ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Moim Państwa gościem była pani Marzena Radecka.